W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Łaska i pokój od tego, który jest i który był, i który przychodzi, niech będą z wami. Z duchem Twoim.
Umiłowani w Chrystusie bracia i siostry, w tym intensywnym czasie łaski nadzwyczajnego roku miłosierdzia i jubileuszu 1050-lecia Chrztu Polski, Bóg raczył obdarzyć naszą prowincję warszawską pod wezwaniem Trójcy Przenajświętszej, Karmelitów Bosych, łaską święceń kapłańskich trzech diakonów, brata diakona Mateusza Marię od Krzyża, Mateusza Filipowskiego, brata diakona Leszka od Trójcy Przenajświętszej, Leszka Jasińskiego, brata diakona Gabriela od Miłości Ukrzyżowanej, Tomasza Wójcickiego. Z tej okazji święcej witam bardzo serdecznie Jego Ekscelencję, księdza biskupa Damiana Bryla, który udzieli święceń prezbiteratu. Jesteśmy jak zwykle zaszczyceni księdza biskupa wizytą, a szczególnie tą posługą dzisiaj. Witam również naszego ojca definitora z Rzymu, byłego prowincjała, ojca Łukasza Kansego, zaproszonych gości, księży, księdza Tomasza Murasza, proboszcza parafii Chrystusa Dobrego Pasterza, księdza Adriana Galbaza, prowincjała księży Pallotynów, księdza Zbigniewa Sujkowskiego, Byłego proboszcza, naszego diakona, ojca diakona Mateusza, księdza Grzegorza Zbączyniaka, proboszcza parafii Wszystkich Świętych w Kórniku, księdza Marka Marcinkowskiego i księdza Dominika Dudkiewicza, księdza Marka Celkę, wikariuszy parafii Chrystusa Dobrego Pasterza, księdza Rafała Szutrę, księdza Wiesława Okonia, proboszcza parafii Świętego Wawrzyńca w Biedrusku, również księdza Andrzeja Łysego, rektora Wyższego Seminarium Towarzystwa Chrystusowego dla Polonii Zagranicznej, wszystkie czcigodne siostry, które przybyły na tą uroczystość, a przede wszystkim witam rodziców naszych diakonów, którzy wkrótce będą wyświęceni na kapłanów. Zwracam się do Was, rodziców, również krewnych, przyjaciół, znajomych, abyśmy wspólnie objęli naszych braci taką intensywną modlitwą, aby to wydarzenie rzeczywiście zapisało się bardzo mocno w sercach naszych kandydatów do kapłaństwa, jak i również w historii naszej prowincji. Księże biskupie, proszę o rozpoczęcie tej uroczystości święceń kapłańskich.